Rozłóż folię aluminiową na desce do prasowania. Oderwij odpowiedni kawałek. Nałóż na nią pokrowiec od deski. Teraz prasuj jak zawsze. Folia odbija ciepło, dzięki czemu tkanina wygładza się szybciej i nie elektryzuje podczas prasowania. Dzięki temu całe prasowanie zajmie Ci mniej czasu i da lepszy efekt. Przepis na domowe żelazko w sprayu. Bez szkodliwej chemii wyprostuje zagniecenia w kilka minut. Bez użycia żelazka. Jest idealny na podróże i dla zabieganych osób. Jest o wiele tańszy niż jego sklepowy odpowiednik. Do pojemnika wlej 250 wody demineralizowanej. Zdecydowanie lepiej sprawdzi się do tego niż woda z kranu. Jest miękka i nie pozostawia osadu. Następnie dodaj jedną łyżkę stołową octu. Sprawia on, że tkanina jest miękka. Jest niezbędnym składnikiem sprayu. Ma jednak jeden minus. Jest to zapach. Dlatego kolejnym składnikiem jest płyn do płukania tkanin. Weź swój ulubiony i wlej łyżkę do mikstury. Działa on zmiękczająco, wygładzająco i antystatycznie. Całość wymieszaj. Przelej do butelki ze spryskiwaczem za pomocą lejka. Ubranie, które chcesz wyprasować, załóż na wieszak. Na nagraniu widać, że koszulka ma pełno zagnieceń. One wszystkie wyprostują się przy użyciu żelazka w płynie. Spryskaj bluzkę mieszanką. Następnie za pomocą dłoni rozprowadź ją po tkaninie. Drugą ręką naciągnij ubranie i strzepnij je do dołu. Powtórz czynność parę razy. Już po paru chwilach zobaczysz, że materiał prostuje się. To jest niesamowite. Takie żelazko w płynie jest tanie w wykonaniu i bezpieczne nawet dla wrażliwej skóry. Świetnie sprawdzi się na wyjazdach. Prasuje zagniecenia, zmiękcza i perfumuje ubrania. Przypalone żelazko to koszmar, ale mam genialne rozwiązanie. Twoje żelazko będzie jak nowe. Zniknie kamień i osad, ale także dość spore przypalenia. Na początku weź miskę i dodaj do niej jedną łyżkę pasty do zębów. Jest ona świetnym środkiem do polerowania wielu urządzeń. Następnie dodaj 2 łyżki sody oczyszczonej. Do miski wlej kieliszek octu. Wszystkie składniki starannie wymieszaj. Teraz włącz żelazko i poczekaj, aż zrobi się gorące. Po tym czasie weź zwykłą małą gąbkę i zanurz w powstałym płynie. Ostrzejszą stroną gąbki myj żelazko. Po paru ruchach żelazko zacznie lśnić jak nowe. Spójrz, jak teraz świetnie prasuje tkaniny. Ten prosty trik może uratować twoje żelazko. Nie musisz kupować nowego, więc zaoszczędzisz sporo pieniędzy.